Szybka powtórka z geografii na temat rodzajów jezior na potrzeby matury. Jeziora tektoniczne. Powstają w zagłębieniach tektonicznych na skutek ruchów skorupy ziemskiej. Przykłady: jezioro Bajkał, jezioro Tanganika, Morze Kaspijskie. Jeziora polodowcowe. Utworzone przez działalność lodowców, na przykład w zagłębieniach wyżłobionych przez lądolody. Przykłady: jeziora Mazurskie w Polsce, jezioro Bodensee w Niemczech. Jeziora morenowe. Powstają na skutek gromadzenia się materiału morenowego w miejscu cofania się lodowca. Przykłady: jezioro Garda we Włoszech, jezioro Constance w Kanadzie. Jeziora krasowe. Są efektem rozpuszczania się wapiennych skał przez wodę i powstawania zagłębień. Przykłady: jeziora Plitwickie w Chorwacji, jezioro Bled w Słowenii. Jeziora deltowe. Utworzone przez osady nanoszone przez rzeki na ich ujściach. Przykłady: jezioro Eidri w Grecji, jezioro Trasimeno we Włoszech. Jeziora przybrzeżne, laguny. Powstają na skutek oddzielenia fragmentu morza od oceanu przez mierzeję lub rafę. Przykłady: jezioro Maracaibo w Wenezueli, jezioro Wołgogradzkie w Rosji. Jeziora wulkaniczne. Znajdują się w kratrach wygasłych wulkanów lub zagłębieniach po bokach stożków wulkanicznych. Przykłady: jezioro Crater w U S A, jezioro Taupo w Nowej Zelandii. Jeziora antropogeniczne. Sztuczne zbiorniki wodne utworzone przez człowieka, na przykład w celu magazynowania wody czy produkcji energii. Przykłady: jezioro Nasser na granicy Egiptu i Sudanu, Zalew Zegrzyński w Polsce.